Cześć! W tym filmie odpowiem na pytanie, które nurtuje wielu z Was. Ile pieniędzy trzeba, aby zacząć dropshipping? Nie będę tutaj mówił o zaczynaniu z zero złotych czy o innych cudach, tylko o normalnym biznesie, gdzie płacimy podatki i mamy normalne koszty. Właśnie o tym będzie ten film. Jakie koszty mamy? Ile musimy zgromadzić pieniędzy, aby wystartować? I na to pytanie właśnie odpowiem i przekonacie się, że ten biznes wcale nie jest taki drogi, jakby się wydawało. Ja jestem Luca Dylu i zapraszam Was na serię Wiedza Codzienna, która jest nam niezbędna. O dropshippingu i nie tylko. Zaczynamy. Jak już powiedziałem w zapowiedzi, dzisiaj powiem Wam, jakie są koszty tego, aby zacząć swój biznes w dropshippingu. Jeśli nie będziemy brać pod uwagę kosztów otwarcia działalności gospodarczej czy założenia spółki i zabezpieczeniu jakichś pieniędzy na, na działalność tej firmy przez najbliższe miesiące, ponieważ te, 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 ta kwota będzie się różnić w zależności, gdzie otworzycie swoją działalność. Czy to będzie w Polsce, to musicie zabezpieczyć pieniądze na ZUS i na podatki po trzech miesiącach. A jeżeli to będzie w Anglii na przykład, no to takie koszty nie będą was, was interesować przez najbliższe półtora roku. Jeśli chcielibyście się więcej dowiedzieć czegoś o, o tym, jak założyć spółkę na przykład w Wielkiej Brytanii, to polecam mój filmik o tym i tam też możecie usłyszeć, jakie są zalety i wady tego, aby mieć swoją działalność w Wielkiej Brytanii. Link jak zwykle znajdziecie w opisie. Aha, jak już będziecie w opisie, no to łapka w górę, zasubskrybujcie i uderzcie w ten dzwonek, aby algorytm obudził się i promował ten film. A teraz zaczynamy. Wracając do tematu, to jeśli odrzucimy te koszty rozpoczęcia działalności, to zostaje nam pięć głównych takich cech, takich produktów, na które musimy uzbierać pieniądze, aby zacząć działać w dropshippingu. Po pierwsze, aby założyć swój sklep internetowy, potrzebujecie domeny i to najlepiej z końcówką kropka com, ponieważ wzbudza ona większe zaufanie wśród klientów i jest bardziej taka popularna, jeżeli chodzi o sprzedaż międzynarodową. Oczywiście, jeżeli będziecie sprzedawać w, na przykład w jednym kraju, na przykład w Polsce, to możecie mieć domenę z końcówką kropka p l. Nic nie stoi na przeszkodzie. Taką domenę możecie zakupić w wielu miejscach i kosztuje ona około dziesięć do dwudziestu dolarów. Nie ma to większego znaczenia, gdzie kupicie taką domenę, chociaż z doświadczenia Wam powiem, że lepiej ją kupić od razu tam, gdzie będziecie mieli swój hosting i swój serwer na, na odpowiedniej platformie, ponieważ chodzi tu o konfigurację. Jeżeli kupicie tam domenę, to będzie ona automatycznie skonfigurowana z Waszym sklepem, z Waszym kontem, a jeżeli kupicie ją gdzie indziej, no to będziecie musieli to sami skonfigurować, a jest to dość kłopotliwe i pracochłonne. Oczywiście, jeżeli ktoś się zna na tym, nie stoi nic na przeszkodzie. Może to zrobić samemu i przenieść domenę na odpowiednią platformę. Po drugie, musicie gdzieś tą domenę zakotwiczyć, czyli postawić ją na jakimś serwerze, na jakiejś platformie. Jeżeli zdecydujecie się na przykład na shopify kropka com, no to na początku dostaniecie czternaście dni za darmo i to jest czas, w którym można na przykład zbudować sklep i skonfigurować go, sprawdzić wszystko, zanim zacznie się sprzedaż. A później, no później trzeba płacić abonament taki miesięczny w Shopify i jest to dwadzieścia dziewięć dolarów miesięcznie za podstawowy pakiet, który wystarcza, stanowczo wystarcza na, na, na wszystkie Wasze potrzeby na początku i nie trzeba kupywać nic droższego. Czyli jak widzicie, domena plus platforma to jest około pięćdziesiąt dolarów, które potrzebujecie na start. Ale to są dopiero dwa punkty, zostały nam jeszcze trzy. Trzecim punktem, i to są grupa produktów, które będzie Wam potrzebne, to są aplikacje, których będziecie używać w swoim sklepie. I tu się zaczyna trochę kłopot, bo ciężko jest określić, ile tych aplikacji będzie i jakie one będą. To wszystko zależy od Was i od Waszego sklepu. Ale jeżeli przyjmiemy, że będziecie używać około pięciu, może sześciu aplikacji, takich jak na przykład, nie wiem, do marketingu mailowego, aplikacji do przeliczania walut, aplikacji do pisania komentarzy, czy do ściągania komentarzy z AliExpress, czy nawet takiej, nie wiem, opłaty, gdzie będziecie płacić swoim programowi dla, dla dostawców, jak Oberlo na przykład, czy tam Udropy. I Oberlo akurat jest za darmo, a Udropy na przykład trzeba zapłacić. To koszt takich aplikacji będzie około następnych pięćdziesięciu dolarów miesięcznie. Razem daje nam to już stówkę. Po czwarte, musicie zabezpieczyć trochę pieniędzy na towar. Tak, wiem, że to jest dropshipping i przecież tutaj nie kupuje się towaru, bo klient płaci Wam, Wy płacicie dostawcy, a dostawca wysyła towar do klienta. Ale tak jest w teorii, a życie jest życiem. Chodzi o to, że jeżeli klient zapłaci w Waszym sklepie, to Wasz operator płatności, czy to będzie PayPal, czy Shopify, czy każdy inny, wstrzyma te pieniądze na, nie wiem, siedem, czternaście, dwadzieścia jeden, czy nawet dwadzieścia osiem dni. I dopiero po tym czasie dostaniecie te pieniądze. Chodzi o to, że klient zawsze może zrezygnować, może złożyć jakąś reklamację i te pieniądze będą mu odesłane. Dlatego te pieniądze są trzymane na koncie i nie możecie ich, z nich korzystać. Więc musicie wyłożyć swoje pieniądze na zakup produktu dla klienta, tak aby dostał go jak najszybciej, czyli wykupujecie od razu towaru producenta czy od, u dostawcy i on wysyła do klienta, żeby jak najszybciej on dostał. Kiedy y, klient dostanie towar, pieniądze zostają odblokowane na, na PayPalu czy gdzieś i możecie z nich korzystać. Dobrym sposobem, żeby zabezpieczyć się tutaj, to można korzystać z kart kredytowych, ponieważ karty kredytowe mają wydłużony termin płatności, na przykład trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt dni, zanim będą naliczane odsetki. I wtedy możecie płacić taką kartą i jeżeli pieniądze zostaną odblokowane, to od razu spłacacie kartę, nie płacicie żadnych odsetek. Na dole w, w opisie zostawiam Wam link do takiej karty, możecie skorzystać z Santandera. Dość ciekawa opcja, możecie sobie to sprawdzić. Ale jeżeli nie chcecie korzystać z karty, nie chcecie brać pseudokredytu, to musicie zabezpieczyć sobie trochę pieniędzy na, na ten wypadek. I moim zdaniem, jeżeli na początku będziecie sprzedawać na przykład sto produktów miesięcznie, czyli trzy dziennie, no to na połowę tych produktów powinniście mieć pieniądze. Jeżeli kupujecie produkt za pięć dolarów, to razy pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt dolarów do trzystu powinniście mieć odłożone na to, aby płacić za towar i liczyć na to, że w międzyczasie po dwóch tygodniach, po trzech zaczną już spływać jakieś pieniądze z waszego konta na PayPalu, czy gdzie tam będziecie mieli obsługiwane to. Czyli jak łatwo policzyć, za domenę i platformę mieliśmy pięćdziesiąt dolarów, aplikacja pięćdziesiąt dolarów i tutaj około dwieście pięćdziesiąt do trzystu dolarów. Razem daje nam to około czterysta dolarów, które musimy mieć na start, ale to jeszcze nie wszystko. I po piąte, marketing i reklama. To, na czym ten biznes się opiera. To, że macie sklep internetowy, to nie znaczy, że od razu będziecie mieli sprzedaż. Musicie mieć ruch na swojej stronie internetowej czy na, na swoim sklepie. I to, jak zdobędziecie sw-, ten ruch, to zależy głównie od Was. Są generalnie dwie metody na to, aby pozyskać ruch na swojej stronie. Jedna to jest, jedna jest tania, druga jest droga. Tania to jest ruch organiczny, który możecie zdobyć dzięki pracy na S E O i social mediach i nie będzie Was kosztował prawie w ogóle, będzie za darmo, a raczej bez wkładu finansowego, bo musicie poświęcić swoją pracę i swoje umiejętności i swoje zaangażowanie w to, aby przyciągnąć ludzi na swój, na swoją stronę do swojego sklepu i aby oni zaczęli tam kupować. Druga metoda nie jest tania, a raczej bym powiedział, że jest droga. Chodzi o to, aby się reklamować na Facebooku, na Google'u, Instagramie, Twitterze, przez influencerów, wszędzie, gdzie się tylko da i nie jest to tanie. W ten sposób możecie przyciągnąć ruch, y, na swoją stronę i do swojego sklepu i, i sprzedać swój towar, jaki tam będziecie oferować. Ile kosztuje taka reklama? No, tanie to nie jest. Na początku myślę, że będzie Was to kosztować około pięć do dziesięciu dolarów dziennie za to, żeby się reklamować na Facebooku i na Google'u. W miarę zwiększania sprzedaży i rozwoju Waszego sklepu te koszty mogą wzrosnąć i na pewno wzrosną. Będzie to, nie wiem, pięćdziesiąt, sto dolarów dziennie, a może nawet i pięćset dolarów dziennie. Tego Wam życzę też. Ale jeśli przyjmiemy tylko tą naj-, naj-, najtańszą wersję, no to dziesięć dolarów dziennie, no to potrzebujecie około trzystu dolarów na to, aby odpalić swoją reklamę, aby sprawdzić towar, zrobić jakieś testy. To jest tak na początek i liczyć na to, że po około dwóch, trzech tygodniach zaczną już jakieś pieniądze spływać z Waszego konta na PayPalu czy na Shopify. Jeżeli będziecie korzystać z influencerów, z instagramerów, no to biorą oni około pięćdziesięciu do stu dolarów za jeden post dziennie. Czy to dużo? No to zależy. Zależy, ile zarabiacie na swoim, e, produkcie i ile tych produktów potrafi taki post sprzedać. Kupujecie produkt za pięć dolarów, sprzedajecie za dwadzieścia pięć, macie dwadzieścia pro-, e, dolarów zysku. Influencer puści post i z tego postu będzie dziesięć sprzedaży, no to zarabiacie dwieście dolarów. Stuwa dla, dla, dla niego, stuwa dla Was. Czysty zysk. Zasada jest taka, że jeżeli z każdego zainwestowanego dolara zyskacie następnego, to jest złoty interes. A jeżeli zyskacie pół, to wciąż to się opłaca i należy to robić. A zatem mieliśmy czterysta dolarów, e, na aplikację, domenę, platformę, I teraz dochodzi nam następne jeszcze trzysta dolarów na ma-, na marketing i reklamę, no to robi nam się około siedemset dolarów. I to myślę, że jest takie minimum, które musicie mieć, aby wystartować. Chociaż jeżeli chcielibyście jeszcze zainwestować na przykład w produkcję reklamy, zrobienie, e, filmu odpowiedniego, napisanie odpowiedniego materiału, no to trzeba by dorzucić do tego jeszcze następne sto pięćdziesiąt dwieście dolarów. To już się robi nam dziewięćset, no to zaokrąglimy to do tysiąca i tysiąc dolarów to jest taki, powinniście mieć, żeby wystartować i zacząć działać. Oczywiście im więcej będziecie mieli, tym lepiej, bo poduszka bezpieczeństwa będzie większa. Jeżeli będziecie mieli, nie wiem, dwadzieścia tysięcy, czyli pięć tysięcy dolarów, to będziecie mogli to zrobić z większym rozmachem i więcej zainwestować w reklamę i w tym samym zwiększyć swój, swoją sprzedaż. Pamiętajcie też o tym, że pieniądze to nie wszystko. Ważne jest, abyście się zaangażowali w to na, na sto procent, bo dropshipping to jest taki sam biznes jak każdy inny, w którym musicie się poświęcić i którego musicie najlepiej pokochać, bo jak znienawidzicie, to odpadniecie. Jeżeli się, za, jeżeli się zaangażujecie w to na sto procent i nie będziecie się bali inwestować nawet dużych pieniędzy w reklamę, to na pewno odniesiecie sukces, bo można wszystko sprzedać, tylko trzeba wiedzieć jak. I co sądzicie? Czy tysiąc dolarów wystarczy na to, aby rozpocząć działalność w dropshippingu? A może już macie swoje sklepy i wiecie, ile kosztowało Was odpalenie takiego sklepu? Dajcie znać w komentarzu, podzielcie się swoją wiedzą, niech inni też z tego korzystają. O to właśnie chodzi, żeby się dzielić wiedzą. Z mojej strony to już wszystko. Jeśli Wam się podobało, to pamiętajcie, aby dać łapkę w górę, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco. Jeśli macie jakieś uwagi, to zostawcie wiadomość w komentarzu, a na pewno się do niej ustosunkuję. Ja jestem Luca Dylu i pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!